Majóweczka na sali oczywiście. Szykujemy się do półfinału Tańca z Gwiazdami i szlifujemy solo Filipa, gdyż ponieważ w najbliższym odcinku każda z gwiazd będzie miała w jednej z choreografii swoje solo.
Solo. Najbliższa każda z gwiazd będzie miała solo Filipa.
<laughs> Nie no. Każda z gwiazd będzie miała fragment solo w jednej z choreografii.
Kurde.
Co?
No ciężkie.
No ciężkie, ciężkie, ale będzie pięknie. Buziaki dla was, odpoczywajcie za nas. Co?
Najfajniejszy w tańcu? Tak myślę, jest. Nagrywasz to?
Tak.
O matko, ale wstydziłaś mnie.
Ale to ładne, co powiedziałeś.
Że najfajniejszy w tańcu jest proces, czyli podróż. Czyli nie dojście do końca na szczyt w sensie występu, tylko to, w jaki sposób to się dzieje.
Prawda.
Pokonywanie tych wszystkich przeszkód, wymyślanie tych wszystkich kroków, akcentów, łączenie tego z emocją, co we mnie to, gdzie ja mam się w tym odnaleźć, to jest najfajniejsze, nie? W tańcu, co ty myślisz?
Absolutnie się z tobą zgadzam.
Nie? Siedzieć na sali i robić.
No i tak zaglądać w siebie przy okazji.
I przy okazji tak, zobaczyć w ogóle, że tak, no. Cześć, przepraszam cię najmocniej, miałem koszmarny dzień. Słuchaj, a ty już rozgrzana jesteś? Rozgrzana jesteś, misiu pysiu kolorowy. Wiesz, gdzie jesteśmy? Hello. Hej. Jesteś tu? Masz pum, pam, pam i ziach! I ja chcę, żeby to było ziach, że jak ty się... Ty to fajne masz, ty to fajne masz, ale ja chcę tu! Tu, ja chcę, ty musisz mi dać już na tym etapie programu, to jest półfinał. Misiu pysiu kolorowy. A w nogach co się dzieje? Fajna ta góra, ale masz nogi? Masz, tak? Tylko to używaj. Dobra.
Może przerwa.
Nie przerwa, nie. Nie wyjdziemy stąd, dopóki nie zatańczymy dwóch układów choreograficznych do muzyki. Proszę, zapraszam cię tutaj. Już, naprawdę. Ej, słuchaj! Co ty masz dziś za mód? Dzień dobry!
O, ja co to jest za noga?
Pa. To jest moja noga.
Dawaj.
Lewa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Hop, proszę.
O. Hop.
Ale właśnie kiedy ten, nie możesz być w takiej pozycji.
Dlaczego nie mogę być?
Możesz sobie złączyć i dać tego. Albo być cały... Hop, ja co to jest za noga?
Pa. To jest moja noga.
Dawaj.
Lewa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Hop, proszę.
O. Hop.
Ale właśnie kiedy ten, nie możesz być w takiej pozycji.
Dlaczego nie mogę być?
Możesz sobie złączyć i dać tego. Albo być cały...
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.